Po wybranych miastach. Poprosiliśmy fanów różnego rodzaju marek samochodowych, fankluby tych marek, żeby nam jako ci, którzy są najbardziej zorientowani spośród zjadaczy samochodowego chleba, żeby nam pomogli zrobić rozeznanie rynku. Muszę powiedzieć, że wyniki spotkań pomiędzy użytkownikami samochodów a warsztatami zarówno autoryzowanymi, jak i nieautoryzowanymi, wyniki tych spotkań są bardzo smutne, są szczególnie smutne dla naszych portfeli. Otóż okazuje się, że we wszystkich autoryzowanych stacjach usługi, ta sama usługa jest wielokrotnie wyższa, cena tej usługi jest wielokrotnie wyższa niż w warsztatach tak zwanych nieautoryzowanych. Przy czym chcę powiedzieć, że przez warsztaty nieautoryzowane nie rozumiemy jakiegoś warsztaciku w piwnicy czy w garażu za krzakiem, tylko po prostu normalne warsztaty samochodowe, które świadczą usługi w pełni legalnie. Oczywiście wszystko bierzemy pod uwagę, również i to, że warsztaty autoryzowane są pięknie wyposażone, często sale przyjęć konsumentów są wyłożone marmurem, oczekując na naprawę można napicie kawy za darmo, ale jednak nie to świadczy o tym, gdzie my chcemy naprawiać samochody. Jeżeli chcemy korzystać z luksusowych warunków, to oczywiście każdy po zapoznaniu się z zawartością własnego portfela uda się właśnie do takiej ekskluzywnej stacji. Natomiast większość z nas jednak patrzy przede wszystkim na jakość usługi, na szybkość usługi, no i na cenę tej usługi. Jeżeli te usługi są porównywalne, to niewielu z nas, konsumentów, jest skłonnych do tego, żeby płacić więcej za właściwie no nie wiadomo za co, prawdę mówiąc, za otoczenie, za wartości estetyczno-artystyczne. Różnice w cenach są przeogromne, ale muszę powiedzieć jedną rzecz bardzo ciekawą, którą zaobserwowaliśmy, z którą się spotkaliśmy. Mianowicie w niektórych stacjach autoryzowanych wprowadzono usługę taką promocyjną dla samochodów starszych. Czyli jeżeli się zdecydujemy naprawić samochód właśnie już bardziej wiekowy, to możemy skorzystać z takiej promocji i wtedy okazuje się, że w stacji autoryzowanej cena tej usługi w promocji jest bardzo zbliżona do ceny w warsztacie nieautoryzowanym. Więc jak gdyby widzimy tutaj takie wychodzenie naprzeciw oczekiwaniom cenowym konsumentów. Tym niemniej jednak nie jest to praktyka jeszcze bardzo rozpowszechniona. Jest to pierwsza jaskółka <laughs> właściwie, która, miejmy nadzieję, czyni wiosnę, ale może niekoniecznie. W każdym bądź razie oczekujemy również i takich działań. Jest to działanie naszym zdaniem bardzo wskazane i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ono się rozwijało. W każdym bądź razie nasze badanie wskazuje w sposób brutalny, gdzie przepłacamy, gdzie płacimy mniej, gdzie i dlaczego możemy i powinniśmy korzystać z usługi naprawczej, jeżeli liczymy swoje ciężko zarobione pieniądze.
Ale właśnie to pokazuje, jak zdrowa konkurencja działa, no bo tak naprawdę obniżki, które zaproponowało Volvo, dosłownie 50% na robociźnie i 25% na częściach, nadal powoduje, że to jest droższe niż w warsztatach niezależnych, niemniej do tego właśnie mobilizuje konkurencja, zatem wszelka konkurencja jest po prostu zdrowym rozwiązaniem z punktu widzenia i firm, i konsumentów.
Oczywiście, no i dlatego założyliśmy tę koalicję, żeby utrzymać konkurencję na tym rynku, bo jaka jest sytuacja konsumenta w momencie, kiedy nie ma tej konkurencji na rynku napraw, to już dobrze wiemy, bo już to przerabialiśmy kilkadziesiąt lat temu.
Oczywiście. Monopole. <laughs>
Także tutaj co do tego to żadnych złudzeń nie ma, żadnych badań nie trzeba robić, wiadomo, czym to się skończy. Natomiast musimy zrobić wszystko i nasz rząd również, i Komisja Europejska, żeby konkurencję nie tylko utrzymać, ale ją wzmocnić. To jest zadanie dla nas wszystkich.
Pani prezes, przejdźmy teraz do sprawy rozporządzenia Euro 5. Rozporządzenie, które weszło w życie nie tak dawno, bo dosłownie miesiąc temu. Komisja Europejska zaproponowała pewne poprawki, wprowadzenie pewnych poprawek do tego rozporządzenia. I tak naprawdę polski rząd powinien zająć stanowisko w tej sprawie. Wręcz uważamy, że jest zobowiązany do tego, żeby na spotkaniach grupy roboczej występować i reprezentować punkt widzenia konsumentów, obywateli polskich, przedsiębiorców polskich. Jakie to są poprawki? Pierwsza poprawka dotyczy dostępu do numerów WIN, czyli dostępu do identyfikacji części zamiennych. Ja pozwoliłem tutaj ze sobą przynieść kilkanaście katalogów, które Państwo tutaj widzicie na naszym biurku. To jest tylko kilkanaście katalogów, a tak naprawdę taki niezależny warsztat motoryzacyjny powinien mieć tych katalogów kilkadziesiąt, jeżeli nie ponad 100, żeby mieć możliwość identyfikowania części do różnych marek samochodu. No to widzicie <laughs> Państwo, jak grube i jak Potężne są te katalogi do identyfikacji części zamiennych. Brak tego dostępu do numerów WIN jest coraz bardziej istotny, dlatego że mamy coraz więcej modeli, wersji samochodów, rodzajów typów samochodów. W związku z tym tak naprawdę warsztat niezależny nie jest w sposób właściwy w stanie identyfikować samochód. Samochód, który pozornie wygląda tak samo, nawet może mieć ten sam silnik i wyposażenie. Okazuje się, że może mieć zupełnie inne elementy, chociażby układu zawieszenia czy inne części samochodowe. Stąd tak niezwykle istotne jest chociażby z punktu widzenia bezpieczeństwa, żeby te części zostały właściwie dobrane, bo one teoretycznie mogą pasować, bo wyglądają podobnie, ale mogą mieć pewne elementy kluczowe inne. Kluczowe tu mam na myśli chociażby bezpieczeństwo.